Czego, Major?
No cholera.
Co, Major? Smacznego.
Dziękuję.
Mhm.
Ja mam kamerę. Kamerę.
Mhm. Major, co tam słychać?
No.
Kurwa, jakie masz danie duże. Takie duże danie, a taki mały major. <laughs>
<laughs>
Nie? Jedz, major. Smacznego.
Mały major, duże kobiety lubi, które lubią dobre rzeczy robić. Z mężczyznami, jak to się mówi.
No.
O. Ryż. To,
Dokładnie.
to jest zdrowsze niż
Kurwa.
ziemniaki. Wiesz o tym?
No tak.
A skąd ty wiesz?
No wiem.
<laughs>
Słuchajcie, miał być z nami Meksykano
Ale jest na miejscu.
na obiadku, ale pojechał do kuratora.
Mhm, mhm, mhm.
Po obiadku jedziemy do Meksyka. Dobrze nas słychać? Dobrze nas słychać?
Mama przez okno wyjrzała, powiedziała, że Meksyka nie ma. Bardzo jego mama jest kulturalną osobą, bardzo ładną kobietą, ogółem, jak to się mówi. Ja nigdy w życiu nic na mamę nie powiedziałem i nigdy w życiu nie powiem, bo jest wspaniała kobieta. A i właśnie będę...
Major, co zamówiłeś?
A kurczak cholera. Kotlety, ryż, sałatka. A, a to mam siedzieć w głodny siedzieć w długo? No.
Słuchajcie, Meksykano jest naprawdę nie pije już od półtora miesiąca, bo mam z nim kontakt. Jest w ogóle innym człowiekiem.
I lep, lepiej się, lepiej wygląda.
Petarda bomba będzie dwudziestego w drugiej połowie lipca.
O, może pojedziemy
Pojedziemy.
do Jaguara. <laughs> Ja go pozdrawiam. Sympatyczny człowiek jest. I jego kobieta, żona jest też wspaniała. Była, odwiedziła, widziała mnie. I pozdrawiam jego.
Każdy je za swoje. Nie?
No właśnie, ja zapłaciłem. Ty, kartą zapłaciłeś, ja dałem ci dwadzieścia złotych.
Dokładnie. Współpraca z Meksykiem będzie. Wykonamy najazd. Na szkolną, nie?
<laughs> Trzeba łosia pozbyć się jego.
Kogo?
Łosia.
Łosia?
Po chuj tam. Ja będę płacił mu, a dzisiaj kupiłem mu litr wódki i papierosy.
Litra wódki?
Tak. Z mesy. A ja z mety nigdy w życiu nie piję takiej.
Z mety?
<laughs> Czemu on tak wygląda? Jak on nie wypije, to po prostu trzęsie się
On jak menel wygląda.
i tak.
Nie? A Konon go jeszcze utrzymuje.
Nie potrzebuję. O kurde, jakie dobre. Już chyba parę razy jedliśmy tutaj, nie?
No.
<laughs>
Pozdrawiamy lateksową grupę.
O właśnie. I ładne, piękne kobiety, które patrzą się. O.
Nie, Major, kto tam idzie?
A, i pozdrawiam też ochroniarza.
No.
Szef ten, <laughs> jak się patrzy.
Co?
Szef i się patrzy. Ja noże i rękę do góry. No i się śmieje. No, bo mnie zna.
No wiadomo. A co tam wczoraj kłótnie były?
Z dobrej strony.
Jak wróciłeś? Co? Major.
Czekaj, skończę. Mhm, mhm. Ale... Kurde, cholera. Bym lizał.
Dobre, co, Major?
Tak. Tak bym lizał od, od góry do dołu.
No.
Smacznego! <laughs> Czekają.
Ja nie wiem, ja tego wszystko zjedzę.
Jak ty, ty to zjesz? Major, zaraz do Meksyka na herbatkę jedziemy.
O kurde, cholera. <laughs> Na podwórku będziemy sobie. A jak nie, jak będzie chciał, to może lajta zrobimy, tylko trzeba będzie zadzwonić do Sławka, żeby ustawił wszystko na moje konto.
No. Czemu? A może gdzieś tam na, na niego?
Ja mam komórkę, wszystko mam.
No.
Sprzęt mam, wszystko mam.
A wczoraj coś się pokłóciliście, czy nie?
Mózg mam. Kononowicz ma dziwny charakter. Chciałby wszystkim rządzić, ale takiego czegoś nie ma na tym świecie, tak to się mówi.
Słuchajcie, jedziemy po, po Chińczyku do Jarka.
Jak ty szybko jesz, głodny. <laughs> To po, to po, po pracy.
Słuchajcie, ja się z nikim nie będę dogadywał. Ja nikomu koło dupy nie robię, ktoś dla mnie nie, nie robi koło dupy.
O właśnie. A czemu ty zawsze jak mnie spotykasz, zawsze normalnie rozmawiamy i zawsze, o, o kurde, Major, chodź, idziemy.
No.
A rowerem przyjeżdżasz.
No. Major to jest major.
Nie trzeba wziąć pojemnik, taki pojemnik. Czekaj.
To zaraz zjemy i weźmiemy.
Bo ja nie wiem. Gorąco strasznie jest, od razu jeść. Bo ty po pracy rano jadłeś. Ja boczek jadłem.
Z samego rana?
No gotowałem. I ja alkoholu nie piję. Zobaczcie, tu, tutaj wódka w środku nie było. <laughs> Wódki żadnej. Kurde, a dobre takie dziwne.
Słuchajcie, zaraz coś się będzie działo. Major bierze na wynos, ja już kończę. Jedziemy do Meksyka.
No trzymaj ta się cholera jasna.
Trzymajcie się, zaraz będziemy ponownie, tylko oddamy talerze i tak dalej. I od Meksyka będziemy kamerować.